Chciałbym Ci powiedzieć, jak tanio dzwonić z komórki w Anglii do Polski. Zadzwoń na numer zero trzy siedem zero zero cztery jeden cztery zero dziesięć i postępuj według instrukcji, aby wybrać opcję doładowania. Zamiast dzwonić, możesz również wysłać S M S-a Plutos na numer osiem jeden sześć jeden sześć, aby doładować pięć funtów kredytu na rozmowy. Po udanym doładowaniu otrzymasz S M S-a potwierdzającego. Aby skorzystać z serwisu, wybierz zero trzy siedem zero zero cztery jeden cztery zero dziesięć, a następnie numer docelowy do Polski poprzedzający zero zero czterdzieści osiem. Zakończ krzyżykiem i poczekaj na połączenie. Koszt rozmowy zostanie odliczony z kredytu T-Talk. Możesz także doładować konto T-Talk przez S M S a, PayPala lub kartę płatniczą. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie poniżej. Dziękuję i życzę miłego dnia.